Cześć, jestem Lukk, dzisiaj pokażę Wam monitor iiyama G-MASTER GB3271QSU. Zapraszam do oglądania. Unboxing. Na samym początku widzimy duże pudło. Na jego przedział mamy charakterystyczną postać dla serii Red Eagle, informację o modelu oraz o tym, że mamy tutaj 165 Hz i panel IPS. Z prawej strony mamy logo G-Master oraz informację o klasie energetycznej. Z tyłu mamy render monitora, jego model oraz informację, że ma Adaptive Synca, 165 Hz, 1 milisekundę czasu reakcji, rozdzielczość wqhd, panel IPS. Niżej mamy informację, że ma 31,5 cala, HDMI, hub USB, możliwość podpięcia słuchawek oraz głośniki. Z boku mamy naklejkę z powtórzonymi informacjami z tyłu. A więc otwórzmy go. Na samym początku mamy papierologię. Pilot, kabel zasilający, solidną podstawę, kabel DisplayPort, kabel USB do huba, kabel HDMI oraz monitor z solidną nogą. Recenzja. Monitor nie krzyczy do nas wyglądem. Cienkie ramki po bokach, z jedną większą na dole z logiem producenta. Z tyłu plastik, uchwyt na montaż VESA, port zasilania, dwa porty HDMI, dwa porty DisplayPort, 4 porty USB i wyjście słuchawkowe. Dodatkowo przyciski do sterowania oraz włączenia i wyłączenia monitora. Monitor z podstawą jest naprawdę ciężki i solidny, jakość wykonania stoi na wysokim poziomie. Oczywiście nic tutaj nie lata, nic nie trzeszczy. Matryca IPS zapewnia pokrycie 100% kolorów sRGB i gwarantuje doskonałe odwzorowanie kolorów i szerokie kąty widzenia. Monitor wyposażony został w rozdzielczość 2560 na 1440, czyli wqhd, dzięki czemu możemy dostrzec nieco więcej szczegółów. Przydaje się to w przypadku tworzenia grafiki, podczas grania w gry czy oglądania filmów, gdzie liczymy także na doznania wizualne. Tutaj ważną rolę odgrywa także matryca IPS, dzięki której otrzymamy lepiej odwzorowane kolory, wysoką jakość obrazu i szerokie kąty widzenia. Gdy mówimy o monitorze gamingowym, to nie możemy zapomnieć o częstotliwości odświeżania i czasie reakcji. W przypadku tego modelu mamy do czynienia z czasem reakcji na poziomie 1 milisekundy oraz odświeżaniem maksymalnie 165 Hz. Do gier pokroju CSGO te parametry sprawdzą się niemal idealnie. Ten monitor gwarantuje redukcję opóźnień i obsługę technologii LFC, dzięki czemu pozwala wyeliminować wszelkie problemy związane z zacinaniem lub rwaniem obrazu, praktycznie przy dowolnej liczbie klatek na sekundę. Jeśli chodzi o nierównomierność podświetlenia, to ja niestety nie trafiłem najlepiej i nie wygląda to za dobrze. Jednak muszę wam powiedzieć, że w rzeczywistości wygląda to znacznie lepiej niż na kamerze. Teraz widzicie test UFO. Moim zdaniem najmniejsze smużenie jest na wyłączonym overdrive'ie i na takim też korzystałem z tego monitora w grach. W monitorze mamy dwa 3-watowe głośniki. One po prostu są, nie grają źle, ale szału też nie robią. Menu w tym monitorze jest przejrzyste i łatwe w obsłudze, charakterystyczne w monitorach od iiyamy.
Monitor możemy obracać w prawo i w lewo. Podnosić w górę i w dół w zakresie 120 mm, regulować kąty pochylenia o 22 stopnie w górę i o 3 stopnie w dół. Oraz mamy tutaj funkcję pivota, lecz nie możemy jej użyć przy domyślnej podstawie. Monitor ma z tyłu standard VESA 100 na 100 mm i używając zewnętrznego ramienia możemy monitor ustawić na pivota. Podsumowując, monitor pod względem ceny do jakości i możliwości robi naprawdę dobre wrażenie. Świetnie sprawdzi się do gier, jak i do oglądania filmów, czy nawet podstawowych prac graficznych. Ogólna ocena monitora to 9 na 10. Plusy: cena, jakość wykonania, pilot w zestawie, FreeSync Premium, czas reakcji pikseli. Minusy: brak funkcji pivota przy podstawie zestawu. To na tyle w tym odcinku. Jeśli chcecie więcej filmów tego typu, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem oraz jeśli chcecie, napiszcie jakiś komentarz, co mogę poprawić, aby filmy były coraz lepsze. Do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć!